Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w świątecznym konkursie, który dla Was przygotowałem. Jest to też troszeczkę taki special z okazji tego, że ostatnio wbiliśmy 2000 subów, za które bardzo serdecznie dziękuję. I też jako, że zbliżają się święta, a Wam od życia też się coś należy. Także przygotowałem mały konkurs, w którym będzie można wygrać m.in. Stalkera Cień Czarnobyla, Stalkera Czyste Niebo, Stalkera Zew Prypeci, jak i również najnowszą odsłonę Stalkera 2, czyli Serce Czarnobyla. Także będzie o co walczyć. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie polajkować filmik, zasubskrybować kanał, jak i również napisać w komentarzach biorę udział i możecie też dodać coś od siebie. Też nie będę nad tym ubolewał, jeśli udostępnicie ten link swoim znajomym. Startujemy dzisiaj, czyli od momentu, kiedy filmik pojawi się na kanale. Do 23 grudnia macie czas, żeby się zgłosić. 24 w godzinach porannych pojawi się filmik z wynikami konkursu i każdy otrzyma swój klucz, oczywiście każdy otrzyma swoją grę w postaci klucza na platformę Steam, także będziecie go również mogli komuś wręczyć, jeśli sami byście nie byli zainteresowani. Także ja się z wami żegnam, widzimy się 24 i zapraszam tutaj, bo na kanale jest dużo fajnych let's play, shortów i tak dalej, także mam nadzieję, że ktoś się jeszcze zainteresuje. Cześć!